To był fantastyczny mecz wykonania, w wykonaniu Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski, który zdobywa tutaj hat-tricka. Dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Celta. Nieprawdopodobny wyczyn Roberta Lewandowskiego, hat-trick. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, nie, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grze w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Celta. Spotkanie, które zakończyło się pewnym zwycięstwem Barcelony cztery do dwóch. No ale widzimy tutaj trzy bramki zdobyte przez Roberta Lewandowskiego w dziesiątej minucie, w trzydziestej siódmej minucie, a także w siedemdziesiątej trzeciej minucie w świetnej formie dyspozycji reprezentant Polski. Potem Lamine Yamal jeszcze zdobył bramkę w doliczonym czasie gry pierwszej połowy i Frenkie de Jong, który też po prostu pod koniec drugiej połowy, pod koniec tego meczu zdobył bramkę w dziewięćdziesiątej piątej minucie. Natomiast Celta zdobyła dwie bramki, no i tutaj mamy bramkę w jedenastej minucie, a także w czterdziestej trzeciej minucie. Przede wszystkim Borja Iglesias bardzo dobrze się prezentował, warto tutaj po prostu odnotować, że to był dobry występ tego właśnie zawodnika. Natomiast tak, no Robert Lewandowski w fantastycznej formie, fantastycznej dyspozycji. Tu jest ciekawa sytuacja, bo Robert Lewandowski no, jest najstarszym strzelcem praktycznie, jeśli chodzi o Barcelonę, który zdobywa hat-tricka w tym wieku, tak, spośród po prostu wszystkich napastników, którzy występowali na przestrzeni lat po prostu w Barcelonie. Co ciekawe, Robert Lewandowski pobił ten rekord, bo rok temu też po prostu zdobył hat-tricka. No i wtedy to, wtedy też po prostu był najstarszym, no ale wiadomo, teraz jest o rok starszy, więc po prostu kolejny raz pobił ten rekord. Natomiast no nie ma co po prostu patrzeć tutaj na metrykę, na, bio, na po prostu datę urodzenia. E, bardzo dobra dyspozycja, przede wszystkim tak, gol zdobyty z główki. Moim zdaniem po prostu nie było to wcale takie po prostu oczywiste, nie było to wcale takie proste. E, tak, zdobycie tutaj po prostu tego gola z główki. Kolejna sprawa e, to też karny. E, sam Robert Lewandowski zrobił taki gest praktycznie, uff, udało się, tak, no bo ostatnio to różnie wyglądało, jeśli chodzi o te karne, duża po prostu presja, dużo krytyki, że źle podchodzi do tych karnych, że powinien się nie, nie, nie powinien się zatrzymywać, tak, no ale ostatecznie po prostu karnego zdobył, strzelił gola, zdobył też po prostu bramkę tutaj z główki, no i mamy też po prostu tutaj kolejne bramki dla Barcelony, to, <laughs> aha, tutaj przepraszam, oczywiście Frenkie de Jong nie zdobył bramki, tylko po prostu czerwoną kartkę w doliczonym czasie gry, tak, w dziewięćdziesiątej piątej minucie. Oczywiście tutaj po prostu pomyliłem się na początku. Natomiast yy, Robert Lewandowski też podczas tego spotkania yy, złapał kartkę, z tym, że żółtą kartkę. No tak naprawdę bezsensowny, troszeczkę po prostu głupi błąd tutaj Roberta Lewandowskiego, no ale okej. Natomiast tutaj e, rzeczywiście Frenkie de Jong, no, wykoszony praktycznie, jeśli chodzi o te kartki, e, z, po prostu zdobywa czerwoną kartkę pod koniec tego spotkania, ale to już dużo by nie zmieniło, tak? E, tutaj dużo po prostu by się, to, to nie miało dużego znaczenia praktycznie, jeśli chodzi o grę Barcelony i jeśli chodzi o Celtę. To nie jest taka sytuacja, że nagle po prostu Celta by tutaj, mm, może gdyby Frenkie de Jong tą czerwoną kartkę wcześniej złapał, nie wiem, w siedemdziesiątej którejś minucie, no to może byłaby większa szansa dla po prostu Celty, natomiast Barcelona i tak prezentowała się dobrze podczas tego spotkania. No i też Lamine Yamal, tak, który po prostu w ostatnich czasach udowadnia, że ma swoją dobrą formę, dyspozycję, bo był taki, miał taki zjazd, taki gorszy mm, czas, tak. E, natomiast teraz rzeczywiście lepiej się po prostu prezentuje. Natomiast zobaczmy sobie też, jeśli chodzi o to spotkanie, jeżeli byśmy tutaj wzięli statystyki te podstawowe, strzały mamy sześć do dwudziestu, strzały na bramkę cztery do ośmiu, posiadanie piłki trzydzieści siedem procent Celta, sześćdziesiąt trzy procent Barcelona, podania trzysta pięćdziesiąt dziewięć do sześćset pięćdziesiąt cztery, celność podań osiemdziesiąt dziewięć procent, Barcelona dziewięćdziesiąt pięć procent, to bardzo, bardzo wysoka po prostu tutaj statystyka. Faule dwanaście do jedenastu, żółte kartki jeden do czterech, czerwone kartki zero do jednego, spalone pięć do zera. pięć do zera, rzuty rożne dwa do pięciu. Tabela wygląda w ten sposób. Pierwsze miejsce Real Madryt, drugie miejsce F C Barcelona. Tak, no teraz mam oczywiście przerwę, jeśli chodzi o reprezentację, przerwę reprezentacyjną. Natomiast y, też po prostu warto zobaczyć tutaj na tle jakiego przeciwnika przyszło się mierzyć Barcelonie, a mianowicie Celta zajmuje trzynastą po prostu pozycję w tabeli, tak żeby mieć po prostu punkt odniesienia, z jaką drużyną po prostu Barcelona tutaj walczyła. Zobaczmy sobie też jeszcze na kolejne kwestie, a mianowicie składy. E, tak, składy po prostu, jeśli chodzi tutaj o e, Barcelonę. E, tak, Frenkie de Jong, który po prostu zdobywa dwie żółte kartki, w ostatecznie czerwoną kartkę, Robert Lewandowski żółta kartka, Marcus Rashford żółta kartka, e, Pau Cubarsí też żółta kartka. Znaczy ja muszę powiedzieć w ten sposób, Rashford miał pewnie znowu z dwie, trzy po prostu sytuacje, po których mógł zdobyć gola, albo też po prostu mógł lepiej dograć tą piłkę, natomiast on po prostu podejmował złe decyzje. Jedna sytuacja była taka, gdzie praktycznie wjechał w pole karne i on, on czasami po prostu tak, ja tego nie, nie dzierżę po prostu, nie cierpię tego, bo jeżeli zawodnik jest po prostu dobrze wyszkolony technicznie i tak dalej, ale po prostu podejmuje złe, głupie decyzje, to jest jakby jedna kwestia, tak.
No dziwne to jest dla mnie po prostu, bo jeszcze zawodnik, który po prostu tyle lat gra na tak wysokim poziomie, to powinien lepsze po prostu podejmować decyzje, albo dobra, pal licho to, nawet nie oddaje te strzały na bramkę po prostu i strzela po prostu w te trybuny, tak, bo może coś się uda. Natomiast praktycznie on tak, na dziesięć akcji pod bramką pięć to jest po prostu Sparta, czy złe decyzje podejmuje, źle dogrywa, nie rozumie po prostu do końca tej mentalności, chodzi o Barcelonę. To lepiej, żeby oddawał te strzały na bramkę, bo po prostu istnieje większe prawdopodobieństwo, że po którymś z tych strzałów po prostu padnie gol. No ale okej, tutaj po prostu, albo niech tylko dogrywa piłki, tak, nie oddaje strzału na bramkę, tylko po prostu dogrywa piłki chociażby do Roberta Lewandowskiego. Natomiast zobaczmy sobie tutaj jeszcze tak, no, mieliśmy też Wojtka Szczęsnego w bramce, no Wojtek miał też takie po prostu kilka takich sytuacji stuprocentowych, gdzie rzeczywiście po prostu mogło to się zakończyć golem. Celta tutaj po prostu no, dosyć napierała na Barcelonę, wykorzystywała też po prostu ten kontratak. Co prawda była łapana na spalone, ale też potrafiła po prostu podchodzić pod bramkę, pod bramkę. Natomiast zobaczmy sobie tutaj na zmiany, które po prostu miały miejsce podczas tego meczu, a więc wchodzi Ferran Torres, Andreas Christensen, Gerard Martin, Marc Bernal. Takich zmian dokonał tutaj trener Barcelony, takich zmian praktycznie dokonał tutaj trener Barcelony. Nie, także po prostu tak wyglądała ta sytuacja, jeśli chodzi o to spotkanie. Ferran Torres też po prostu miał pewnie takie z dwie albo trzy sytuacje stuprocentowe, które zmarnował, pomimo tego, że wszedł po prostu e, tutaj wszedł praktycznie po prostu tutaj tak z ławki yy, na świeżości, to i tak zmarnował je. Fajnie, że Robert Lewandowski wystąpił od pierwszej minuty, bo miał ten po prostu problemy zdrowotne, dostawał wcześniej minutówki i teraz po prostu rozegrał pełne spotkanie, hat-trick, wszystko to fajnie wyglądało. Było też widać po prostu nieprawdopodobna radość na jego twarzy, tak, po tej trzeciej bramce, którą zdobył. E, no nieprawdopodobna taka radość, ekscytacja praktycznie, że zdobył tę, tą trzecią bramkę. No i też po prostu przyjedzie teraz, czy już przyjechał tak na kadrę w dobrym humorze, w dobrym po prostu, w dobrym po prostu tak nastroju po hat-tricku zdobytym w Barcelonie. Więc tak wygląda sytuacja. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się. Cześć.